Witam Państwa serdecznie. Jestem Renata Białoń, reprezentuję firmę Tierra Group. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam opowiedzieć, seria Alpino Baby to produkty przeznaczone dla naszych najmłodszych dzieci powyżej osiemnastego miesiąca życia. Pragnę zaznaczyć, że na rynku jest niewiele tego typu produktów Baby. Oferujemy cztery produkty. Pierwszym produktem są kredki ołówkowe. Są to kredki bardzo grube, zaraz pokażę. Proszę bardzo. Z bardzo miękkim sztyftem, yy, łatwe w uchwycie. W opakowaniu znajdziemy również cztery karty, sześć kart, przepraszam. Sześć kart ze zwierzątkami. Pomagają one dzieciom w kolorowaniu. To są duże obrazki. Każde dziecko sobie doskonale poradzi z pokolorowaniem kartki. Drugim produktem są bardzo podobne kredki, są to kredki woskowe. Kredki zawierają te same karty, tylko tu już jest seria zwierzątek domowych. Trzecim produktem z serii Alpino Baby są fantastyczne flamastry. Flamastry przeznaczone dla dzieci najmłodszych. I teraz może pokażę ten flamaster. Zobaczcie. Flamastry mają bardzo fajną obudowę, taką owalną, bardzo ładną zatyczkę. Nie wiem, czy widać, tu jest główka z uśmiechem. Widać. Mam nadzieję, że widzicie doskonale. Pokażę Wam jeszcze sztyft, który jest w środku. Proszę. On jest bardzo twardy. Może nie bardzo, ale jest twardy. Bardzo wytrzymały i stworzony tak, żeby dzieciom było łatwo malować. Dzieci najczęściej trzymają w ten sposób flamastry. Uderzają najczęściej bardzo mocno albo naciskają bardzo mocno. On jest odporny na takie właśnie użycie. Nasycona, bardzo nasycony atrament, zmywalny tusz, dzieci mogą się pomalować, nic się nie będzie działo, zmyjemy sobie to ze skóry, spierzemy z ubrań. W opakowaniu mamy dziesięć kolorów fantastycznych flamastrów, które wspomagają zdolności psychomotoryczne najmłodszych. Produktem serii Alpino Baby są nożyczki plastikowe. Jest to nowy design w tym roku. Są to nożyczki, które tną tylko i wyłącznie papier. Nie tną ani włosów, ani ubrań, także są bardzo bezpieczne i każde dziecko sobie poradzi bez problemu. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą Alpino Baby oraz całym pozostałym asortymentem w naszym katalogu na stronie w w w kropka tierra kropka com kropka p l.